Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie na terenie kompleksu Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Pragnę bardzo serdecznie powitać na naszym terenie pana ministra Arkadiusza Czartoryskiego, wiceministra sportu. Witam również bardzo serdecznie panią poseł naszej ziemi, panią poseł Annę Cicholską, pana przewodniczącego Rady Miejskiej Andrzeja Redera, zarząd Mazura Gostynin oraz, oraz pana dyrektora Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Szanowni Państwo, znajdujemy się w kompleksie, który nie tak dawno otrzymał dofinansowanie ze środków Ministerstwa Sportu w ramach programu Sportowa Polska, edycja dwa tysiące dziewiętnaście. Przypomnę, że inwestycja została dofinansowana w kwocie dwa i pół miliona złotych. Całkowity koszt inwestycji wyniósł pięć i pół miliona złotych. Z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję, panie ministrze, za, za pomoc, za wsparcie. Inwestycja, która została realizowana, była realizowana w bardzo trudnym czasie. Wtedy, kiedy otrzymaliśmy dofinansowanie, wybuchła pandemia. Historia pokazała, że jednak warto było w tym czasie rozpisać przetarg, wyłonić firmę, bo jak się okazało, inwestycja w tym czasie została zrealizowana. Więc z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję. Środki z Ministerstwa Sportu nie zostały, myślę, wyrzucane w błoto. Dzisiaj one mają swoją akceptację wśród tych, którzy korzystają z tego miejsca. Są to przede wszystkim drużyny Miejskiego Klubu Mazur Gostynin oraz innych drużyn przyjezdnych, które tutaj trenują bądź rozgrywają swoje sparingi. Na pewno ta inwestycja będzie miała swoje przełożenie na rozwój dzieci i młodzieży z naszego miasta.
Panie burmistrzu, pani, pani poseł.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie chciałem podziękować pani poseł Ani Cicholskiej za to zaproszenie do Państwa, do Gostynina. To nie jest pierwszy mój przyjazd na północne Mazowsze. Pani poseł bardzo zależy tutaj na obecności członków rządu, w tym przedstawicieli Ministerstwa Sportu, ponieważ tych inwestycji planowanych jest sporo na północnym Mazowszu. I niedawno byliśmy w Ciechanowie, dzisiaj jesteśmy w Gostyninie. Bardzo dziękuję pani poseł. Mogłem zobaczyć na własne oczy, jak dwa i pół miliona złotych dofinansowania z programu Sportowa Polska oraz milion złotych z dofinansowania z programu Inwestycji Lokalnych zostało pięknie wykorzystanych. Gratuluję tej inwestycji, pięknego stadionu, zespołu szatni, toalet i całej infrastruktury wokół stadionu. Inwestycja, jak widać, została zrealizowana, będzie służyła miastu Gostynin. I proszę Państwa, dzisiaj też nie z pustymi rękami przyjechaliśmy z ministerstwa. Chcę przekazać dla Gostynina czek. Może tu z panią poseł razem panu burmistrzowi przekażemy czek na czterysta tysięcy na boisko przy zespole szkół. Także ta infrastruktura Gostynina wzrasta. Bardzo się cieszę.
Bardzo dziękuję, panie ministrze.
Szanowni Państwo,
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Gratuluję.
proszę zwrócić uwagę, że pomimo, może usiądźmy, pomimo tego, że mamy ogromne wydatki związane, na, związane z czy to pandemią, czy to te wszystkie koszty, które Polska ponosi z przyjęciem kilku milionów uciekinierów z Ukrainy, czy wielka pomoc w ogóle dla Ukrainy, ale też inflacja i kryzys związany ze zerwaniem łańcuchów dostaw, czyli, czyli kryzys związany wprost z wojną, to proszę zwrócić uwagę, że nie wycofujemy się z żadnych tych inwestycji, które są uważane przez społeczności lokalne za bardzo ważne. Rząd nie wycofuje się. Często w telewizji słyszymy, że w różnych kanałach telewizyjnych słyszymy bardzo dużo słów krytyki, ale swoistego rodzaju cudem nad Wisłą, żeby tak nawiązać do roku dwudziestego, jest to, że pomimo tych wszystkich problemów rząd nie wycofuje się z inwestycji lokalnych, ani z, tych, z tego funduszu Sportowa Polska, ani z funduszu Polski Ład. Też nie wycofujemy się, proszę zwrócić uwagę, z tych wszystkich pieniędzy, które są przeznaczane na pomoc dla rodzin, na, na pomoc socjalną. I te inwestycje w Polsce idą i one się posuwają. Jeżeli chodzi o Ministerstwo Sportu, to z ogromną przyjemnością chcę Państwa poinformować i cieszę się, że widziałem, jakie są dzisiaj potrzeby w Gostyninie, bo jak rozumiem, panie burmistrzu, będziemy mieli od Państwa wnioski, czy to na modernizację historycznego stadionu, bieżnia tartanowa i, i, i trybuna, czy to na modernizację Orlika. Powiem Państwu, że w roku dwa tysiące piętnastym Ministerstwo Sportu dysponowało kwotą około osiemset pięćdziesiąt milionów złotych na różne inwestycje. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim, czyli w kończącym się roku, dysponowaliśmy kwotą około dwóch i pół miliarda złotych, a w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim będziemy dysponowali kwotą trzy i pół miliarda złotych. Także między siedemset milionów a trzy i pół miliarda taki mamy skokowy wzrost nakładów na, na sport, a zwłaszcza na sport taki właśnie związany ze sportem dzieci i młodzieży. Tych programów jest bardzo dużo. Z badań naukowych wynika, że pandemia jednak pozostawiła swoje ślady.
Młodzież i dzieci mnóstwo czasu spędziły przed komputerami i to spowodowało, że mamy ogromny wzrost zainteresowania różnego rodzaju programami komputerowymi i musimy wszyscy się starać o to, żeby, żeby młodych ludzi jednak zaprosić na boiska do uprawiania najróżniejszych sportów. Stąd tak duży, tak duży wzrost nakładów na infrastrukturę sportową i na programy tak zwane miękkie, czyli na imprezy sportowe. Tak pokrótce jeszcze raz, jak przy, przypomnę, tutaj już zerkając na Państwa potrzeby, na to, co Pan Burmistrz, Pani Poseł dzisiaj pokazali, to na pewno jeżeli chodzi o modernizację stadionu, na pewno jeżeli chodzi o modernizację Orlika, ale też i inne programy. Tu przy okazji, jeżeli usłyszą nas za pośrednictwem Państwa sąsiedni wójtowie gmin, mamy duży program budowy łukowych hal, lekkich hal sportowych przy szkołach. Chcemy, żeby właśnie był to jeden projekt dla wszystkich, co ogromnie obniża koszty i w sensie projektowania, i w sensie wykonawczym. Budowa jednego projektu w bardzo wielu miejscach w Polsce daje szansę porównywania cen i powoduje obniżkę w dostawach materiałów, ale też i w doświadczenie firm, która może wykonać jedną, drugą, trzecią taką salę. Miejmy nadzieję, że to spowoduje obniżki cen. Program modernizacji Orlików w tym roku cieszył się ogromnym zainteresowaniem. Chcemy zwiększyć nakłady na ten program. Orliki, które mają już po dziesięć lat, okazuje się, że wymagają szeregu napraw i modernizacji. Mamy też duży mamy też szereg programów inwestycyjnych na, tak specjalnie dedykowanych na przykład na rozwój strzelnic albo na wprost dedykowanych do niewielkich miejscowości na infrastrukturę sportową. W tym również programy na imprezy i przedsięwzięcia sportowe. Pani poseł jest doskonale zorientowana, bo już kilka razy <laughs> przekazywaliśmy sobie wzajemnie te dokumenty. Także jeżeli byłyby ze strony państwa i w Gostyninie takie potrzeby, to jesteśmy bardzo otwarci. Ministerstwo właśnie uruchamia szereg programów dedykowanych specjalnie do niewielkich ośrodków. Okazuje się, że w tych wielkich miastach mamy już i wielkie baseny, i wielkie hale sportowe, i wielkie stadiony, ale teraz czas na właśnie na, na niewielkie ośrodki średnie i niewielkie ośrodki miejskie, a też i na tereny, na tereny wiejskie. Cieszę się, że dzisiaj możli, moglibyśmy, mogliśmy przekazać jeszcze te pieniądze na boisko przy zespole szkół w Gostyninie. No i zapraszam do współpracy. W styczniu, lutym kolejne nabory, panie burmistrzu. Co ważne, te środki, jak państwo zauważyliście na tych tablicach tutaj przy modernizacji obiektu, które, którego koszty wyniosły powyżej pięciu milionów, jest dwa i pół miliona ze Sportowej Polski i milion z Funduszu Inwestycji Lokalnych, czyli można łączyć te projekty.
Teraz można łączyć to z funduszami z Polskiego Ładu, prawda? I to już jest wtedy samorządowi lżej, jeżeli część pieniędzy otrzymuje z, z Ministerstwa Sportu, część pieniędzy z Ministerstwa Infrastruktury, na, z, z programu tak zwanego, zwanego Polskim, Polskim Ładem. Nie wiem, czy pani poseł yy, chciałaby uzupełnić moją wypowiedź.
Dokończyć, tak? E, dziękuję. Ja przede wszystkim dziękuję. Ja przede wszystkim dziękuję panu wiceministrowi sportu Arkadiuszowi Czartoryskiemu, że zechciał przyjechać, mając tyle obowiązków, do Gostynina. Zależy mi bardzo, panie burmistrzu, na tym, żeby, tak jak podkreślałam wielokrotnie, żeby pan minister sportu zobaczył potrzeby, to co jest już zrobione, ale zobaczył też realnie, jakie są potrzeby w naszym okręgu. I tutaj, jeżeli chodzi o stadion w Gostyninie, to mogę powiedzieć, że cały kompleks no jest jeden z najlepszych na Mazowszu. Pewne jeszcze działania należy udoskonalić. Pan minister już dos- doskonale obejrzał ze wszystkich stron, ale jeżeli jeszcze będą w przyszłym roku przekazane środki, no to już może burmistrz pochwalić się takim najlepszym kompleksem z zapleczem sportowym na północnym Mazowszu. Oprócz tego wspieramy też budowę hal sportowych, bo praktycznie każda naszym zadaniem zarówno Ministerstwa Sportu, jak też i Ministerstwa Edukacji i Nauki jest, żeby każda szkoła miała halę sportową, zaplecze z prawdziwego zdarzenia, boiska. I właśnie pan burmistrz jest takim ambitnym burmistrzem, który zna potrzeby mieszkańców, młodzieży i również zapewnia kompleksy sportowe przy szkołach miejskich. Ja, szanowni państwo, ze sportowcami jestem związana od dziecka, ale też i wychowywałam sportowców, także panie ministrze, pan doskonale zna, jak leżą mi na sercu działania sportowe. Mój wychowanek, co prawda w piłce ręcznej, to macie głównie w piłkę nożną, ale też zachęcam do uprawiania tej dziedziny sportu, jaką jest piłka ręczna. No to jest Przemek Krajewski, Morawscy, którzy reprezentują już Polskę na zewnątrz, zarówno w Europie, jak i też i na całym świecie, no a grają w drużynie Wisła Płock. Ale Płock jest dużym miastem, ma dobrego sponsora, Orlen, ale musimy, panie ministrze, też podkreślić, że pan burmistrz tutaj wykorzystuje swoje środki, jak też i może niewielkich przedsiębiorców, którzy również są drużyny sportowe, jest też Klub Mazur, który no, z takich niewielkich środków, ale tylko biorąc pod uwagę zaangażowanie osób, jak też i trenerów, sportowców, bo ja nie wyobrażam sobie, żeby można było tę dyscyplinę uprawiać, czy, czy, czy po prostu wchodzić w takie działania sportowe bez pasji, jak też i wspierać sportowców, czyli to jest taka piękna drużyna, ja, ja zawsze nazywam rodzina sportowa, gdzie łączy nas pasja, pasja do sportu. I cieszę się właśnie, że tutaj też powstają, powstają takie unikatowe dziedziny sportowe i mam nadzieję, że za rok, jak pan minister przyjedzie, to rzeczywiście pan burmistrz będzie nam w stanie pokazać udoskonalony kompleks sportowy. Także gratuluję panie burmistrzu, a panu ministrowi dziękuję za to, że poświęcił czas, bo rzeczywiście było trudno znaleźć ten czas, ale pan minister znalazł.
Bez wątpienia. Dziękuję, dziękujemy bardzo.
Jedno słowo tylko. Chciałbym powiedzieć, bo myślę, że to jest ważne, że te inwestycje, o których tutaj mówimy, one zyskały no pełne wsparcie Rady Miejskiej. W samorządzie jest tak, że czasami toczy się spór wokół tego, na co przeznaczyć środki, ale akurat te inwestycje, a zwłaszcza ta inwestycja tutaj, te budynki, ten obiekt, w którym jesteśmy, no zyskała pełne poparcie. Myślę, że że stuprocentowe poparcie radnych <clears throat> Rady, Rady Miejskiej. Także te pieniądze, jeżeli się pojawią, tak, bo też były pieniądze <clears throat> rządowe i też i nasze pieniądze budżetowe, no na pewno bardzo szybko zostaną uruchomione.
Dziękujemy pięknie. Zapraszamy na pewno z ogromną życzliwością potraktujemy Państwa wnioski. Widać, że ten stadion wymaga inwestycji. Cieszę się bardzo, że tartan, że, bo ja ogromnie popieram lekkoatletykę. I teraz jak w ministerstwie właśnie żeśmy się sprzeczali, bo wszyscy koledzy za piłką nożną, a ja za lekkoatletyką.
A ja piłkę ręczną. I to jest trudno połączyć to. Sport, ogólnie pojęty sport, czyli tak jak powiedziałam, rodzina sportowa, bo to trzeba kochać, prawda? Tego nie da się na siłę zrobić.
Ale zwróćcie Państwo uwagę, że czasami się ma w miejscowości jednego sprintera, a jakie nakłady jest na ten tartan. I, na te, i, na te, i tak ludzie sobie przeliczają, sport, piłkarzy jest na boisku jedenastu, no z drugiej strony też jedenastu, to dwudziestu dwóch, kibiców jest tam kilkuset, jeszcze plus rezerwowi, no to dla takiej armii ludzi dobra, no to robimy, ale dla dwóch, dla trzech lekkoatletów, prawda, a tu trzeba taki zbudować taką infrastrukturę, czy do skoków wzwyż, czy do skoków w dal, jaką trzeba rozbudować tę infrastrukturę, ten tartan. Zawsze to gorąco popieram, to jest to, to Polska zresztą, proszę zwrócić uwagę, ma piękne w tej chwili osiągnięcia, jeżeli chodzi o lekkoatletykę. Wpadliśmy na taki pomysł, żeby, żeby właśnie zapraszać naszych lekkoatletów do pracy w Wojsku Polskim. I mnóstwo tych pięknych młodych dziewcząt to są żołnierki, prawda?
Zgłosiło się.
Więc możemy je zobaczyć, te nasze lekkoatletki i w mundurach, i, i jak zdobywają medale na mistrzostwach świata i na, i, i na olimpiadach. Dziękuję pięknie. Mam nadzieję, że drugim razem spotkamy się
Dziękujemy.
Tak.
już tutaj na tym stadionie, na, try- na odnowionej trybunie, <laughs> na, na zawodach, na zawodach sportowych.
Przy wbijaniu się.
Dziękuję pięknie.
I ja jeszcze na koniec pragnę bardzo serdecznie podziękować za te środki, panie ministrze. Dwa boiska, które w szkoła, przy, przy zespole szkół i przy szkole numer trzy zostaną budowane już na wiosnę przyszłego roku. Także raz jeszcze dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Dziękuję panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo.